Cześć, z tej strony Kasia z HEJ HO. Witam Cię w trzecim odcinku mojego podcastu. Dziś temat, który do łatwych nie należy. Wiąże się trochę z obserwacją własnego dziecka i wyłapywaniem jego trudności. A wiadomo, że jak już coś wypatrzymy, to raczej zamartwiamy się tym, niż puszczamy mimo oczu. Logiczne. Obserwacja własnego dziecka to też trudność dla rodzica, bo ciężko jest nam podejść do tego krytycznie i z takim luzem w gaciach, jak to mawiają, luźną gumą. A z drugiej strony łatwo jest przesadzić i widzieć za dużo. Często zdarza się, że widzimy coś, czego faktycznie dziecko nie prezentuje. I z tym wszystkim wiąże się moje takie jedno terapeutyczne marzenie. A mianowicie jest nim wprowadzenie do naszego państwa, do naszych takich standardów w Polsce wizyty patronażowej fizjoterapeuty. Bo wiesz, w standardzie są wizyty położnej środowiskowej, a gdyby tak fizjoterapeuta po narodzinach dziecka wpadł do ciebie na chatę. No a potem w jakichś konkretnych tygodniach również ponownie ciebie odwiedzał i sprawdzał, oceniał rozwój twojego dziecka i czy wszystko jest na pewno w porządku. Teraz pomyśl, ile by to rozwiązało problemów, ile niepotrzebnych stresów, ile niepotrzebnego zastanawiania się, czy dziecko to dobrze robi, czy źle. A tak to wiedziałabyś, że tam kiedyś w którymś tygodniu, na przykład w szóstym, w trzecim miesiącu, wpadnie do ciebie taki fizjoterapeuta patronażowy. Sprawiłoby to też szybsze wyłapanie ewentualnych nieprawidłowości w rozwoju twojego dziecka i tym samym wejście z interwencją. A wiadomo, im szybciej, tym lepiej. Im szybciej zaczniemy, tym szybszy dostaniemy efekt też. Mam ogromną nadzieję, że dożyję tych czasów. Strasznie to zabrzmiało. No, w sumie to mam nadzieję, że będę mogła odwiedzić Was kiedyś w Waszych domach na takich właśnie wizytach. No a tymczasem czasy mamy jakie mamy i musimy się w tym jakoś wszystkim odnaleźć. No i tak niejako to monitorowanie rozwoju dziecka spada na barki rodzica. Czy to dobrze, czy źle, nie mi to oceniać, natomiast to, co możemy zrobić my jako fizjoterapeuci, to edukowanie i rozwijanie takiej rodzicielskiej świadomości. Zanim przejdę do omawiania poszczególnych i takich możliwych nieprawidłowych zachowań niemowląt, chcę powiedzieć Ci o kilku bardzo ważnych sprawach. Po pierwsze, nie fiksuj się na tym, czego nie potrafi Twoje dziecko. Patrz szerzej, patrz na to, co potrafi, na to, co już umie, czego się nauczyło. Często za bardzo skupiamy się na tym, czego dziecko nie robi, A ma już tyle i tyle miesięcy. Albo ojca żony, brat rodzony już to robił, a twoje jeszcze tego nie robi. Spójrz na dziecko holistycznie i doszukaj się tych dobrych stron, tych dobrych momentów. Zawsze jakieś są, chociaż wiem, że to takie trudne na to tak troszkę inaczej spojrzeć. No i druga ważna sprawa to intuicja matki jest świętością. Jeżeli obserwujesz mnie na Instagramie, to wiesz, że dość często o tym mówię, no ale to prawda. Jeśli coś ciebie jako mamę niepokoi, zastanawia, wybierz się do lekarza czy też fizjoterapeuty. Grupa na Facebooku moim zdaniem nie jest dobrym miejscem do radzenia się o rozwoju własnego dziecka. Tak, ja też jestem na tych grupach i namiętnie czytam i nawet zdarza mi się coś komentować. No i nóż w kieszeni mi się otwiera, gdy obawy mamy są zbywane takim komentarzem, na przykład, cytuję, moje też tak robiło i żyje. Albo innym, oj tam, przesadzasz. Pamiętajmy, że każda mama jest ekspertem własnego dziecka. I jeżeli dana aktywność, którą prezentowało dziecko, jakaś taka nieprawidłowość w przypadku twojego dziecka była niczym niepokojącym, pod warunkiem, że udała się do specjalisty, który to ocenił, to u innego dziecka to, co zaprezentowało, to może być już za dużo i może jakby przesądzić o tym, że jednak konieczna będzie interwencja terapeuty. I po tym jakże długim i dość ciekawym wstępie przejdźmy do konkretów. Z czym najczęściej zgłaszają się rodzice. No i powodów, tak z mojego doświadczenia, jest naprawdę wiele. Albo ono tak mocno zaciska te piąstki, albo on nie umie leżeć na brzuchu i przewraca się ciągle na tą samą stronę. Albo ta głowa jest taka płaska, albo wygina się tego rogala. Strasznie się pręży, jak go podnoszę, albo po prostu wygina się w łuk. To tylko garść takich typowych problemów, zapytań, z jakimi zjawiają się rodzice. No ale w tym wszystkim musimy pamiętać, że rozwój dziecka jest bardzo złożony, dynamicznym, trwającym, przebiegającym ciągle procesem. Jednego dnia niemowlę ćwiczy jedną aktywność albo element z jednej aktywności, kolejnego dnia już może trenować inny element tej samej umiejętności. A to obraca się na brzuch, a to bawi się kolanami, a kolejnego dnia już może łapać swoje stopy. O typowym rozwoju dziecka możesz przeczytać w moim bezpłatnym e-booku, który możesz pobrać na mojej stronie internetowej hejhodzieciach.pl. Zachęcam zwłaszcza, że jest za darmo, a wiedzy nigdy dość.
Wstęp miał się już zakończyć, ale tak w sumie dopowiedziałam jeszcze kilka słów, więc teraz już wstęp zakańczam. Zakańczam? To chyba jest po polsku. I przejdźmy już do prześledzenia miesiąc po miesiącu, jakie nieprawidłowe zachowania mogą prezentować niemowlęta od narodzin do skończonego szóstego miesiąca życia. Zrobimy to sobie miesiąc po miesiącu, tak jak mówię. Zatem pierwszy miesiąc. No i pierwszy miesiąc to czas, gdy zachodzi wiele zmian w rozwoju noworodka. Zaczyna adaptować się do otaczającego środowiska, staje się coraz bardziej świadome, czujne, obecne, tu i teraz. A jakie sygnały alarmowe powinny nas niepokoić? No i gdy tak sobie popatrzymy na tego berbecia w pozycji na brzuchu, to to, co powinno zapalić w nas jakąś tam lampkę żółtą, pomarańczową, czerwoną, to jest to, że nie próbuje on przekładać głowy z boku na bok, z policzka na policzek. I brak jest takiego dziobania, to tak się potocznie nazywa. Czyli nie próbuje przenosić głowy z jednego policzka na drugi policzek. Maluch, który prezentuje mały repertuar ruchowy lub bezruch, albo odwrotnie dużo szybkich, chaotycznych ruchów. Chociaż na pewno wiesz o tym, że noworodek generalnie funkcjonuje w takim chaosie, ale w tym chaosie mimo wszystko jest pewien zamysł. Sygnałem alarmowym na pewno jest niechęć do leżenia na brzuchu, objawiająca się płaczem, złością już od samego początku, gdy tylko niemowlę położymy właśnie w tej pozycji. To, co może nas niepokoić, to że podczas tego leżenia na brzuchu dziecko wywraca się na plecy ciągle przez ten sam bok, albo po prostu się za każdym razem wywraca. Bardzo silne odginanie głowy, niektórzy nieświadomie nazywają wtedy bardzo silnymi dziećmi. No a często to dzieci właśnie w drugą stronę nie są bardzo silne, nie mają tyle siły, więc to na pewno powinno nas zaniepokoić. Z drugiej strony dzieci, które leżą jak w cudzysłowie żaba, to jest trochę takie brzydkie określenie, czyli maluszki, których nóżki są w takim silnym zgięciu, ułożone w okolicach klatki piersiowej, odwiedzione bardzo szeroko. I w pozycji leżenia na plecach powinien nas niepokoić bardzo duży wyprost głowy, takie odginanie głowy. Wygląda, jakby dziecko próbowało na tej głowie stawać. Albo to, że głowa jest skręcona i oparta tylko o jeden policzek, jest zwrócona tylko w jedną ze stron, albo nie wykonuje prób, żeby tą głowę obrócić na drugą stronę. Może nas niepokoić takie odgięciowe ułożenie całego ciała, czyli jakby całe dziecko wygina się, jakby pręży jak taka struna i próbuje robić mostek, zapierając się na głowie i na stopach. Ciągle zaciśnięte piąstki, których dziecko w ogóle nie otwiera i nam też jest trudno je otworzyć. To jest sygnał alarmowy.
No i te nóżki jak na żabkę, które były obecne też w pozycji na brzuchu, o tym mówiłam, to również w pozycji na plecach. Kiedy nóżki ustawione są w znacznym zgięciu, odwiedzeniu rotacji zewnętrznej z kolanami niemal opartymi o podłoże i wtedy miednica ustawia nam się w przodopochyleniu. Przodopochylenie zaobserwujesz wtedy, kiedy jakby nie całe plecki dziecka przylegają do podłoża, tylko robi się tam w okolicy lędźwiowej jakby taki tunel. Sygnałem alarmowym jest brak takiego naprzemiennego kopania nóżkami, mały repertuar ruchowy lub kopanie z silnym wyprostem połączone z skrzyżowaniem nóżek i ze stopami zgiętymi podeszwowo, czyli jakby taka troszeczkę baletnica. Drugi miesiąc życia i maluch coraz bardziej jest czujny i świadomy obecności innych osób. Jakość jego ruchów ulega zmianie, ale no niestety ich funkcjonalność i celowość jeszcze nie jest taka, jakiej byśmy oczekiwali. Na to jeszcze przyjdzie czas, musisz uzbroić się w cierpliwość. No i co możemy zaobserwować u maluszka, który leży na brzuchu? Jakie sygnały alarmowe mogą świadczyć o nieprawidłowości? Bardzo mocno odgięta głowa, stale pochylona na jedną ze stron. Brak umiejętności podparcia się na przedramionach, a wręcz unoszenie ich w górę podczas prób dźwigania głowy, czyli dziecko próbuje trzymać głowę przeciwko sile grawitacji, ale unosi przy tym swoje ręce nad ziemią. Może też unosić nogi i ręce, czyli po prostu taki globalny wyprost w momencie, gdy zostanie położony na brzuchu. Dziecko wygląda, jakby leżało tylko na brzuchu, tylko brzuch miał kontakt z podłożem, wygląda troszeczkę jak taka kołyska. Wtedy mięśnie grzbietu są też bardzo napięte. Sygnałem alarmowym jest utrzymanie rąk pod klatką piersiową, takich bardzo mocno przyciśniętych do siebie, zrotowanych do wewnątrz. I podczas prób podnoszenia głowy przeciwko sile grawitacji dziecko z tak ustawionymi rączkami, czyli bardzo silnie pod klatką piersiową, zrotowanych do środka, próbuje pchać w podłoże i podnieść głowę. Jak wiemy, podpór na przedramionach troszeczkę inaczej wygląda. No i w pozycji na plecach na pewno niepokojący jest wzorzec szermierza, który pojawia się tylko na jedną stronę. Albo temu wzorcowi szermierza towarzyszy bardzo mocne odginanie głowy. Wzorzec szermierza jest na ten wpis na blogu, więc zachęcam, żeby do niego sobie zajrzeć. Tym razem w wersji czytanej, niesłuchanej.
Na skręt głowy ciało dziecka ustawia się w bardzo charakterystyczny sposób. Po stronie twarzowej mamy wyprost, po stronie potylicznej mamy zgięcie i wygląda jakby taki właśnie szermierz przygotowany do ataku, któremu tylko musimy do ręki dołożyć jakąś szabelkę. Więc jednostronny szermierz jest zawsze sygnałem alarmowym i wymaga to konsultacji. Trzeci miesiąc przed nami to jest taki magiczny okres w życiu dziecka, bo zbliżamy się do takiej upragnionej, wyśnionej symetrii, no i tej wyczekiwanej przez rodziców kontroli głowy, bo w końcu nie będzie trzeba już jej tak podtrzymywać, jak było to do tej pory, ponieważ sama się będzie trzymać. Co może nas niepokoić, gdy zerkamy na maluszka, który leży na plecach? Na pewno trudności w kontroli głowy i utrzymaniu głowy w linii środkowej ciała, jak głowy, to również i wzroku. Musimy pamiętać o tym, że kontrola głowy to nie jest tylko umiejętność trzymania jej przeciwko sile grawitacji, gdy maluch leży na brzuchu, ale jest to również umiejętność sprowadzania głowy z boku, z takiej położonej głowy na policzku do linii środkowej ciała i utrzymywaniu jej właśnie w linii środkowej ciała. Sygnałem alarmowym jest również brak takiego izolowanego ruchu głowy, czyli rusza się tylko głowa, a całe ciało stabilnie leży. I o ile wcześniej dzieci ruszały się tak globalnie i jeżeli wykonaliśmy skręt głowy, to ciało również za tym podążało, to trzeci miesiąc to jest taki okres, kiedy głowa powinna potrafić ruszać się tak izolowanie. Sygnałem alarmowym również jest brak antygrawitacyjnej pracy kończyn górnych i dolnych, czyli dziecko nie unosi rąk ani nóg przeciwko sile grawitacji. Albo na przykład jeżeli podnosi nóżki, to rączki zapierają się o ziemię, jakby stabilizując swoją postawę. Podnoszenie i zabawa ciągle jedną i tą samą ręką jest lampką alarmową. Brak łączenia rączek w linii środkowej ciała. No i asymetria na tym etapie również jest lampką pomarańczową, bym powiedziała. Bo to jest okres, kiedy spodziewamy się symetrii w każdej pozycji. Sygnały alarmowe pozycji na brzuchu to na pewno brak kontroli głowy i utrzymania jej przeciwko sile grawitacji. Do tego na przykład głowa stale pochylona na jedną ze stron, stale skręcona w jedną ze stron. Sygnałem alarmowym również będzie to, że dziecko nie chce w ogóle leżeć na brzuchu, że nie toleruje tej pozycji, że zawsze kończy się to płaczem, krzykiem i taką małą aferką. I sygnałem alarmowym będzie to, że dziecko, jeżeli leży na tym brzuchu, to to leżenie nie jest stabilne i przewraca się na plecy. No i tak jak wcześniej, każda asymetria na tym etapie jest lampką alarmową, sygnałem alarmowym.
Przed nami czwarty miesiąc życia i to jest taki początek kontrolowanych, celowych ruchów. W końcu zaczyna dziać się coś więcej niż tylko po prostu leżenie. Co powinno szczególnie zwrócić naszą uwagę? Gdy obserwujemy maluszka na brzuchu, no to wiadomo, jak na tym brzuchu leży, jaki podpór prezentuje. I teraz, gdy maluch będzie ustawiał rączki w dużej rotacji wewnętrznej, czyli bardzo mocno kierował pod siebie do środka, ale też jednocześnie prostował łokcie i pronował przedramiona. To jest sygnał alarmowy. Albo właśnie w drugą stronę, kiedy będzie bardzo mocno kierował rączki pod siebie do wewnątrz w stawach ramiennych, ale też będzie zginał łokcie i przyciągał się jakby do swoich rączek. Sygnałem alarmowym również jest na tym etapie wysokie ustawienie miednicy, czyli maluch zamiast leżeć stabilnie na brzuchu, podnosi pupę w górę. A w pozycji na plecach sygnałem alarmowym zawsze będzie brak zainteresowania pokazywaną zabawką z boku i brak próby chwytu bocznego z jednoczesnym uniesieniem nóżek nad podłoże. Albo sytuacja, gdy dziecko unosząc kolanka w górę, unosząc nóżki w górę, jego ręce spoczywają na ziemi i widzimy takie jakby zapieranie się nimi o podłoże w celu ustabilizowania pozycji. Piąty miesiąc życia to czas, kiedy dziecko odnosi coraz większe sukcesy w próbach interakcji z otoczeniem. Coraz lepsza kontrola rąk umożliwia mu utrzymanie zabawki. Sposoby na zabawę to też zwykle na tym etapie jednak chwytanie, wkładanie do buzi, uderzanie, potrząsanie zabawką. W takich globalnych aktywnościach ruchowych dziecko wykorzystuje osiągnięte już wcześniej umiejętności do wykonywania dowolnych innych ruchów celowanych. I co nas powinno zaniepokoić, gdy obserwujemy maluszka, który leży na brzuchu? No to dalej ten podpór, kiedy unosi głowę bez podporu na kończynach górnych, kiedy ma stale, silnie zaciśnięte rączki, piąstki, kiedy prostuje łokcie, ale też do tego rotuje do wewnątrz ramionka, kiedy jego bioderka są nadmiernie odwiedzione, prostuje łokcie z udziałem rotacji wewnętrznej w ramieniu, kiedy nie wykonuje asymetrycznego podporu na łokciu, albo kiedy wykonuje podpór tylko na jednym łokciu. A jeżeli pojawia się u niego umiejętność pływania, czyli takie uniesienie rączek i nóżek przeciwko sile grawitacji, a potem następuje lądowanie, to nie jest ono zakończone wysokim podporem. Pamiętajmy, że jeżeli dziecko pływa, unosi właśnie ręce, tak jak przed chwilą opisałam, to musi zakończyć to wysokim podporem na otwartych rączkach. Patrząc na nóżki, to zawsze nadmierne odwiedzenie bioderek jest sygnałem alarmowym. I gdy obserwujemy takiego pięciomiesięczniaka na plecach, to sygnałem alarmowym jest to, że dziecko nie patrzy na to, co robi, czyli jeżeli bawi się rączkami, to nie patrzy na te rączki, albo jeżeli bawi się kolankami, to też na nie nie patrzy, albo w ogóle nie chce bawić się rączkami, w ogóle nie chce sięgać do swoich kolanek. Albo na przykład jeżeli sięga po zabawki, to sięga tylko jedną rączką, albo sięga tylko do tej samej nóżki, tego samego kolanka. Niepokojące jest również to, gdy dziecko stale splata swoje stopy, stopa o stopę, ale również gdy rotuje je nadmiernie do wewnątrz w celu takiej dodatkowej stabilizacji swojego ciała. No i na pewno wszystkie wymienione wcześniej sygnały alarmowe na tym etapie również są istotne. Szósty miesiąc, czyli półroczniak, nadal rozwija asymetryczne ruchy dowolne, koordynuje i integruje poprzednio zdobyte składowe ruchów. Jest bardziej aktywne w pozycji leżenia na brzuchu i na plecach, no a to ta pierwsza pozycja jest akurat dla niego bardziej mobilna, funkcjonalna, bardziej funkcjonalna i ciekawsza. Co może nas niepokoić, gdy patrzymy na takiego maluszka, gdy leży na plecach? Na pewno to, że obraca się z pleców na brzuch tylko przez jeden bok. Albo jeżeli przetacza się, to nadmiernie prostuje głowę i tułów, czyli wygina się podczas obrotów. Albo gdy obraca się i nie unosi głowy ponad ziemię, albo gdy obraca się, to nie unosi nóg i rąk przeciwko sile grawitacji. Albo w ogóle nie unosi nóżek i nie ustawia skośnej miednicy, przygotowując ją do przetoczenia, przygotowując się do przetoczenia na brzuch. Sygnałem alarmowym jest to, gdy dziecko chwyta zabawki z kciukiem jakby do dołu, jakby z kciukiem w dłoni. Jeśli unosi nóżki, to bawi się tylko jedną nóżkę i bierze do buzi tylko jedną i stale tą samą stopę. Gdy patrzymy na takiego malca na brzuchu, niepokojące jest sięganie do zabawek tylko jedną rączką. Jeżeli wykonuje piwoty, to wykonuje tylko na jedną stronę. Brak wysokiego podporu na tym etapie lub podpór na zaciśniętych piąstkach, nigdy na piąstkach otwartych lub bardzo rzadko, lub podpór asymetryczny, tylko i wyłącznie. No i to byłoby w sumie tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o sygnały alarmowe w pierwszym półroczu. Na pewno nie wymieniłam wszystkich. Wydaje mi się, że wymieniłam dość dużo. I to jest teraz taki trudny moment dla każdego rodzica, bo następuje w głowie szybki research, szybka analiza. Być może pojawią się jakieś filmy, nagrania swoich bąbelków i analiza każdej składowej danej umiejętności.
No i chciałabym Ciebie przed tym przestrzec, żeby nie popadać właśnie w takie skrajności. A z drugiej strony tak łatwo powiedzieć, bo Kacha, dałaś nam tu taki odcinek o sygnałach alarmowych, każesz monitorować, a z drugiej strony każesz nie analizować aż tak. No i powiem Ci znowu taką prawdę objawioną, że każde dziecko jest indywidualnością i rozwija się w swoim tempie. I musimy mieć na uwadze też okna rozwojowe na dane umiejętności. No i o ile okna rozwojowe też kierują i mówią nam głównie o ilości tych umiejętności motorycznych, nowych umiejętności motorycznych, to właśnie te sygnały alarmowe, które teraz Ci przedstawiłam, mówią raczej o jakości tych wzorców. No i tak jakby prześledzić na przykład te sygnały alarmowe dotyczące przetaczania się, no to fakt, przetaczanie się z pleców na brzuch to jest skończony szósty miesiąc życia. No ale sygnałem alarmowym, tak jak już wiesz, będzie to, w jaki sposób dziecko się właśnie przetacza, że nie unosi nóżek przeciwko sile grawitacji, że nie unosi rąk, że odgina głowę za bardzo, że odpycha się na przykład stopą, że w ogóle przetacza się z wykorzystaniem wzorca wyprostnego, nieprawidłowego wzorca wyprostnego. No i tak jak monitorujemy tę ilość, to ta jakość jest kluczowa w rozwoju dziecka, bo jeżeli na samym początku jakość nam upadnie, to ta jakość albo brak tej jakości będzie wlókł się za dzieckiem przez kolejne jego kamienie milowe. Bo chyba każdy z nas dąży do czegoś takiego, żeby łatwo coś nam poszło, łatwo coś zrobić. Więc jeżeli na początku łatwo się udaje i mało wysiłku dziecko wkłada w pewne umiejętności ruchowe, to ta łatwość też będzie chciało przełożyć na kolejne. Pamiętaj też o tym, o czym powiedziałam na samym początku, żeby nie fiksować się na poszczególnych miesiącach, na poszczególnych objawach, że jedno nieprawidłowe zachowanie niemowlęcia może nie przesądzać już o jakimś jego katastrofalnym dalszym rozwoju. I musisz pamiętać o tym, że każdą swoją wątpliwość warto skonsultować z właściwym specjalistą lub lekarzem pierwszego kontaktu, chociażby lekarzem pediatrą, kimś zaufanym. Bo masz prawo mieć wątpliwości, masz prawo czegoś po prostu zwyczajnie nie wiedzieć. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka do końca i dobrnięcie do samego końca. Zdaję sobie sprawę, że to nie jest łatwy i przyjemny odcinek, bo mówi raczej o trudnościach, z jakimi mogą zmagać się niemowlęta i z jakimi może zmagać się Twoje dziecko. Dlatego jeszcze bardziej Ci dziękuję, że dobrnęłaś do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek nie wywoła zbyt wielu emocji, że będziesz miała taki otwarty umysł i pomimo tego, że jeśli coś po tym podcaście zaniepokoi Ciebie w rozwoju Twojego dziecka, to udasz się do adekwatnego specjalisty, do kogoś zaufanego, tak jak mówiłam wcześniej, a nie będziesz radzić się na grupie na Facebooku. Przed tym zawsze przestrzegam, to nie jest dobre źródło dowiadywania się, czy z moim dzieckiem jest wszystko dobrze, czy moim dzieckiem jest wszystko źle. Od tego są specjaliści w tym wykwalifikowani, dlatego umów się do specjalisty, jeżeli coś jest nie tak i śpij spokojnie, bo to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. Spokój mamy jest ważny, to jest też spokój dziecka. Zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, jeśli te treści są fajne, jeżeli te treści niosą wartość, a wydaje mi się, w sumie jestem przekonana o tym, że niosą wartość, to podziel się ze znajomym. Do usłyszenia.